Cześć, ja jestem Bloomies, razem ze mną jest...
Bloomies. <laughs>
<laughs> I witamy was w kolejnym odcinku Dreamscapes. Zaczynamy oczywiście w miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. I
I ja znalazłam jeszcze jedną drogę. <laughs>
oczywiście znalazła ją siedząc w toalecie i kiedy ja trzymałem myszkę, um, harpun tu zarzuć. I możemy wejść na górę satelita. Dawaj.
O, mamy.
Y, oko. I oko.
Korona.
I podnieś oba.
No zaraz, daj żyć.
I ba, i oba znalezione. Ja to bym jeszcze to wyrwał, nie?
No właśnie, może tym?
Nie, jeszcze można satelitę kliknąć. Łomem? Ułomem? Nie.
Mm.
Łomem można w takim razie otworzyć y, skrzynię. No już...
Kabel jest uszkodzony. No to co ja zrobię?
No już jeżeli nie... Y, taśmy pewnie potrzebna. Jeżeli nie łomem się otwiera skrzynię, to ja nie wiem, czym bohater chce ją podważyć. Paznokciami chyba.
No, może być.
Ty, no nie uspokoi się ten pies. Pies sąsiadów na nas szczeka.
Mm.
Dziwny jest. No dobra, wychodź, cofaj. Jeszcze? I skrzyneczka, i otwieraj.
No. O, mamy benzynkę.
Kanister jest.
O, i
Okej, jest uszkodzone lustro, no dawaj. E, tego użyj na lustrze najpierw. O, i podnieś. I okej. I co to jest? To jest jakaś ściera, rag. Ale to nie, nie mógł tego wziąć po prostu tam z samochodu?
wszystko można było, tylko wiesz, no.
A teraz jeszcze butelka i mamy koktajl Mołotowa.
Dobra, czyli leziem tu.
Um,
Leziem... Nie tu. A, bo tutaj będziemy...
po części tu, tylko na ten kliknij. To. To, to ten jerrycan, kliknij na w, w, wlot.
No.
Nie, to potrzebujemy wy. A, tu możesz kliknąć to, tu postaw.
Okay.
I jeszcze potrzebny wąż, którym spuścimy benzynę i sprzedamy ją na stacji benzynowej.
Nie można pościeży.
O! A nie, dobra, bo tam było co innego, okej.
Co?
Mm, tu gdzie jeszcze możemy? A weź użyj na przykład rag, żeby przedostać, żeby okno otworzyć, nie? Mamy nóż prowizoryczny, to na górę.
Mamy nóż.
Ja bym kabel pociął. Mogliby skrócić to, nie?
Może ten tak lata strasznie. Ale chyba nie. No właśnie.
No, bo do, bo do czego można użyć noża? Do zabicia Tima.
<laughs>
No mamy się sami tym zająć, no. A lina?
Żeby go...
Miałem wrażenie, że ona też e, ten, że ona się podświetliła. Ale mogę się mylić.
Niestety nie.
Tu jest trytytka też, może, ale ona się nie zapala.
Mhm. Nie.
Mm.
Nie idź tu.
Nothing to do here.
Hmm.
No tu nóż raczej kiepsko. Nie ma do czego.
Mhm.
Drzwi pewnie się otwiera od środka. Nie wiem.
Mhm. Okej, czyli wychodzimy stąd.
Zaspa coś? Może? Może gdzieś tu właśnie coś?
Nie, nic.
Po prawej? Nic. No tu możemy tylko do...
Tam byliśmy, tu ten, czyli wracamy.
Mm, tak.
Okej.
E, idź do kwiata.
Okay. A, że nożem.
Nie, nie, ale kwiat jest do tyłu.
Oj, no tak.
Tak, że, że, że nożem, nie?
Okej.
I mamy trzy lustra.
Dobra, to leziem.
To teraz do pająków.
Yy, gdzie tutaj?
Tak. Tu dalej.
I tutaj.
Na dół.
I tutaj.
No. I teraz trzy lustra. Cyk. Cykens pykens. I ustaw je. E, do górnego teraz? Nie, dobrze. Prze przekieruj na to. Teraz to do, do górnego. I to, ten kręć. Jeszcze? A zobacz, czy jeszcze możesz tu pokręcić, żeby tu się jakoś dostało.
Spaduwa!
Tylko zacznij od pierwszego.
Nie. Nie da się w ogóle kręcić.
A, już się nie da, czyli szkoda. Czyli możemy iść generalnie dalej, bo tu nic nie zrobimy.
Okej.
No to wchodzimy do Królestwa Pająków. O, kokon, to teraz rozetnij. Pochodnia. Ja pochodnię bym odpalił od promienia słońca, nie? Generalnie.
Nawet mi nie powiesz, żeby słuchawki założyć.
E, to tyle, że gremlin postękał i pojęczał i uciekł.
Okej.
Podnieś pochodnię. Torch. E, tak, możemy odpalić na górze. Cofnij teraz. Odpal na ogniu. I wbijaj na dół i spal temu pająkowi dom.
Myślisz?
Tak.
To nie będzie miłe.
Pajęczyny są po to, żeby je palić.
A, mamy kabel.
I dzida stąd, zanim on wyjdzie i nas zeżre. Znaczy mamy wąż, żeby spuścić benzynę.
No tak, tak, tak. O to chodzi. E, tu.
No.
I tu.
Tak.
I tu. Ej.
Hose. Może kabel to jest do anteny?
O, poszło.
Nie. No i zgarnię teraz klik. I lecimy odpalić.
A ciągnąć nie trzeba było.
Hmm. Nie, bo jeszcze by się ochlał. Z jego pierdolowatością to jest możliwe. Dobra, wlewamy wachę i odpalamy. Przycisk po prawej. Kliknij. Co jest? A soft lock? Soft handle gdzieś? Nie. Kliknij dokładnie nad przycisk. Możesz jakoś trafić? Nie.
Nie, tu się coś świeciło.
Hint nie działa.
Nie, ale też nie ma, że... O, jest. Looks like a diesel generator. Cord. Starter cord.
Ale linka jest potrzebna, żeby odpalić. No ale hint nie, nie działa.
Mm.
Mm, bo to jest taki, wiesz...
Mm. O, drzwi się otworzyły.
O. To jest creepy. Że one się od tak otworzyły, nie? Patrz, Xbox.
Pff. Starej generacji.
Dawaj. Jeszcze tu jest oko. Nie, a tu wygląda, jakby było oko, nie? Ale są trzy. Dobra, dawaj.
Okej, lecimy pomału. O, mamy.
Linka do odpalenia generatora.
Tak. A jest tu.
Soft handle tu może być użyty. To. Kable jakieś wystają. Nope. Okej, no to wyjdź. E,
Aha, to było bot. Nie, nie zdjęliśmy, ale...
e, tak. Coś się jeszcze tam świeci.
No też mi się tak zdawało, ale gdziekolwiek bym nie kliknęła, to trafiam tu.
To jest to samo, okej. E, no to jeszcze Xbox się świeci. A, to nie. No i dobra.
O.
I s, y, hand, ten, tak. Ale potrzebujemy elektrykę odpalić, czyli z linką musimy wyjść na zewnątrz. No wyjdź na zewnątrz do generatora.
No zaraz sprawdzam, czy tu jeszcze coś się może...
No raczej nie.
Dobra, czyli lecim tu, tu, tu i tu.
Odpalaj. Do dołu kliknij. O, i pociągnij. Dobrze, wchodzimy. I zapal światełko. Tu masz włącznik światełka.
Szybko poszło.
Nie działa włącznik. Ale to może maszyneria ruszyła, bo mamy elektrykę. Jako tako. Czy ona jest po prostu tak, żeby sobie dla, dla zabawy.
Chyba tak, o tak. Chyba nie, żeby to ten, to musimy wejść tu i naprawić.
No to mamy... No dawaj. I dawaj kluczem. Ale dobrze kliknij na kabel.
Nie, jeszcze nam czegoś brakuje.
No.
Podejrzewam, że kabla. Dobra.
A weź, nie, weź ten.
Co?
E, rozpuść gorącą wodą lód.
Myślisz?
Aha. Ja, nie no, tam.
I teraz użyj yy, tego, no. Cyk. No, antena there's nothing more to do, czyli uciekamy.
Okej. O.
A jest... Ten dzida. Dobrze, uciekaj.
Co on się w człowieka zamienił? To masz problem.
To spoko. Idź na policję zgłosić.
Bo to była ona!
O, a on Gizmo zabił.
trzydzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa.
On Gizmo zabił. Gremlina.
<gasps> Zabił go!
No to prądem, nie? To tam ja bym te kable odłączył i bzd.
Ale brzydal.
Dobra, musimy go przywrócić do życia. Dawaj, trzydzieści, trzydzieści, nie, trzydzieści, jak było?
trzydzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa.
Okej, no to leć do pojazdu, tu w prawo.
Yy, gdzie to było? Tu.
I prawa, tak. trzydzieści, trzydzieści jeden i dwadzieścia dwa. Nie tak, a jest, okej.
Mamy zapałki. Nie.
Darty, to lecimy po um, dmuchawkę.
Darty. Dobra.
Okej, użyj darta. I strzel w tego dziada.
Myślisz?
Tak, znaczy, no zużyliśmy nóż, to ja bym tam... Cofnij.
Oj, nie.
To ja bym tam strzelił i nożem go, ale...
Ale to podeszło i go strzeliło po prostu.
Ale niestety nasz bohater jak zużyje coś, to on to wyrzuca, nie?
Mm, przyda się.
Nie zauważyłbym, gdyby nie powiedział.
Mhm.
No.
Mamy syrop na kaszel.
To pijemy cały. A mówią, że wąchanie nic nie daje. Okej, a to team jest swoją drogą.
Nie. Właśnie nie.
Tak.
Powaga, że koniec?
Co? Ale... Ale...
Czy my coś cały czas omijamy?
Ale przecież mieliśmy mieć wybór.
No chyba nie.
Ja chciałem złe zakończenie. A nie happy end.
Ja tego nie rozumiem. Żadnego gadki, żadnej gadki na koniec. No po prostu nic.
Ty po prostu wziął i się obudził.
Ja się jeszcze raz pytam, czy my coś omijamy?
Nie, może jest jakieś zakończenie, jak się zdobędzie wszystkie Eye of Beholder. Pięciu nie zdobyliśmy.
Co najmniej.
Nie, pięciu. Było, że pięciu nam brak. Więc...
To nie, no według, według nich zdobyliśmy, to, to byśmy musieli zacząć od nowa, ale według nich skończyliśmy całą grę.
Nie można wejść. Okej, achievements.
Find all the chapter of the diary. No to nie znaleźliśmy wszystkich e, kartek dziennika.
No właśnie, czyli... A, okej.
Ale to nie jest ten. E, jak w tym poszukiwaniu obiektów trzeba dziesięć razy hinta ciepnąć.
Find all the beholders.
Oj, beholders, tak. Trzy chaptery without using hints.
<laughs>
I tu jeszcze są. E, I pięć razy użyć hinta, żeby nauczyć się tego, jakie przedmioty trzeba znaleźć.
Mhm.
Więc takie pierdoły zostały tak naprawdę.
Okej, nie, mo- nie mamy teraz możliwości wejścia do tej księgi i wejścia do konkretnego.
Nie chyba. Tak mi się wydaje. Ewentualnie w ekstrasach. Ekstras coś by było.
Nie, w Ekstrasach były te pulpity.
No tak, ale tak to byśmy musieli chyba zacząć całą grę od nowa, żeby znaleźć, czy coś gdzieś e, faktycznie mm, jeszcze zostało. I po prostu przejść całą grę od nowa, szukając wszystkiego od nowa.
Mhm.
Znaczy ja myślę, że to, to jest faktyczne zakończenie.
No to jestem bardzo rozczarowana. Znaczy, brakuje takiego...
Tylko
Niektóre gry faktycznie mają za duże, za długie te zakończenia. Gadają, gadają, gadają i gadają. Ale tutaj no czegoś brakuje. Stanowczo czegoś brakuje.
no brak jakiegoś podsumowania.
Albo jakiegoś słowa na przykład, że Boże, przepraszam, że ci nie wierzyłem. Jak mogłem, teraz wiem, że to było naprawdę.
Mam, mam wrażenie, że koniec gry był robiony za paczkę fistaszków.
<laughs>
Bo zakończenie to jest od tego, jak y, obudziliśmy Gremlina, to ten Sandman powiedział, że oh no, I'm losing my power i Tim się obudził.
Nie, on nie powiedział, że losing my power, tylko że losing my body again. Że znowu straciłem swoje ciało.
No dobra, no ale, ale dalej, dalej to jest jedno zdanie jego i później obudzenie się Tima. I to jest całe zakończenie, które pozostawia trochę do życzenia. I trochę to jest po- powiedziane nad wyrost, bo pozostawia bardzo dużo.
To nie nadwyrost.
No jest nie, dobrze, jest niedopowiedzeniem.
Hmm. No ciekawa jestem, czy to ze względu na to, że my coś źle zrobiliśmy, inaczej zrobiliśmy, coś ominęliśmy, czy tak faktycznie wygląda koniec gry.
Znaczy, możemy tak, możemy zrobić coś takiego, że przejdziemy sobie jeszcze raz całą grę, szukając wszystkiego, co tylko można. I jeżeli będzie jakieś dodatkowe zakończenie, to dograć je. A jeżeli nie będzie że dodatkowego zakończenia, to uznajemy to za zakończenie, które jest w skali od jeden do dziesięciu na minus pięć.
Możemy tak zrobić. Na jeden. <laughs> Dobra, nie zanudzajmy, bo ekran zanudza.
Po prostu miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że mimo tego zakończenia seria się podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli, żebyście nie przegapili kolejnych serii z Bloomies w tego typu. A, no i co? Życzymy wam miłego dnia, miłego wieczora. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Cześć.
Cześć!